Dzień dobry.
Dzień dobry.
Program Weź to sposobem jest programem autorskim Fundacji Art i współfinansowany jest przez Biuro Edukacji Miasta Stołecznego Warszawy. Jeżeli chcesz się szybciej uczyć, jeżeli chcesz dostawać ze sprawdzianów piątki i szóstki, jeżeli chcesz mieć więcej czasu dla siebie, na swoje zainteresowania, to ten program jest właśnie dla Ciebie.
Jak myślisz, kto będzie korzystał z Twojej wiedzy, z Twojego wykształcenia? Nauczyciele? Rodzice? Rodzeństwo? Czy Ty sam?
Zajęcia poprowadzi Izabela Sętkowska, a ja się nazywam Maria Rajf i zaczynamy.
Warsztaty Weź to sposobem są to warsztaty technik pamięci. Uczymy, jak się uczyć, bo tego, jak się uczyć, też trzeba się nauczyć. W Skandynawii dzieci uczą się tego już od pierwszych klas. Chciałybyśmy, żebyście i Wy miały szansę się tego nauczyć.
Nasz program adresujemy do uczniów klas cztery siedem, ale weźcie, drodzy nauczyciele, pod uwagę, że będziecie musieli trochę pomóc uczniom młodszym. Ale niech to będzie dla Was przede wszystkim zabawa. Dzieci, zobaczcie, jakie macie umiejętności, poznajcie je. Zachęcamy.
Czy wiesz, że zapamiętujesz jedynie dziesięć procent z tego, co czytasz?
I robisz to intuicyjnie, a dwadzieścia procent z tego, co słyszysz.
Jedynie trzydzieści procent z tego, co widzisz.
pięćdziesiąt procent z tego, co widzisz i słyszysz.
I siedemdziesiąt procent już, to już jest dużo więcej, z tego, o czym dyskutujesz. Jeżeli się kłócisz, dyskutujesz, rozważasz z kolegami, z koleżankami, zapamiętujesz dużo więcej.
Właśnie. Nawet dziewięćdziesiąt procent, jeżeli robisz to sam i z zaangażowaniem. Oddech jest bardzo ważny. Dzieci najczęściej oddychają nieprawidłowo, my dorośli zresztą też. A oddech to również nasza koncentracja i równowaga psychiczna. Chcemy Wam tylko kilka zdań powiedzieć o metodzie doktora Butejki, Rosjanina, lekarza.
Tak, doktor Butejko odkrył, że oddech wpływa nie tylko na to, jak się czujemy, wpływa też na to, czy jesteśmy przemęczeni, czy też nie, także nas, nasz poziom inteligencji i układ czaszki, znaczy szczęki dokładnie. To jest bardzo ważne, to jak oddychamy. Powinniśmy oddychać przez nos, ponieważ wtedy odpowiednie związki łączą się ze sobą i nasz mózg jest lepiej dotleniony, właściwie dotleniony, z właściwą proporcją tlenu i dwutlenku węgla.
Więc zanim zabierzemy się za nasze warsztaty technik pamięci, popracujmy nad oddechem. Moi drodzy, jest taka proste, jest takie proste ćwiczenie, ćwiczenie sowy. Ale uwaga, pamiętamy o tym, że bierzemy oddech przez nos i powolutku Wypuszczamy ten oddech przy pomocy ust, czyli kładę prawą rękę na lewym barku, po czym przekręcam głowę w przeciwną stronę, wzięłam oddech nosem i wypuszczam ustami. Oczywiście powtórzcie to na drugą stronę, warto to powtórzyć kilka razy.
Wszyscy się stresujemy. Młodzież i dzieci stresują się bardziej, ponieważ wszystko przeżywają dużo bardziej. Chciałybyśmy trochę pomóc Wam w tym, jak zdjąć stres, pokazać Wam ćwiczenie, które, które pomoże Wam zdjąć stres w każdych okolicznościach. Usiądźmy prosto. Napnijmy mocno ramiono, tak mocno jak tylko się da, z całej siły. Bardzo mocno. Przytrzymajmy tak i policzmy do piętnastu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wytrzymajcie. Jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Puszczamy. Powtórzmy.
Rzeczywiście pomogło.
Powtórzmy to ćwiczenie jeszcze raz.
Wszędzie, w każdej dziedzinie Twojego życia przyda się pamięć. To nieprawda, że mamy komórki, komputery i one to za nas załatwią. To nieprawda, że urządzenia będą nam służyły do tego, żeby być magazynem pamięci. Trzeba przecież wiedzieć, co znaleźć, jak znaleźć oraz jak się tym posłużyć. A do tego jest potrzebna po prostu pamięć.
Pamięć ma duży wpływ na naszą inteligencję, bo inteligencja to właśnie zdolność przywoływania z pamięci i przekształcania informacji, które już posiadamy. Pamięć jest do tego potrzebna. Pamięć też potrzebna jest dla twórców do kreatywności. Kreatywność to jest tak naprawdę układanie tego, co wiemy, w inny sposób, więc trzeba coś wiedzieć, żeby móc kreować coraz lepiej i coraz więcej. Inteligencja, pamięć i kreatywność to podstawy sukcesu w życiu w każdej branży.
Można powiedzieć, że mózg to najlepszy komputer świata. Trochę historii. Warto wspomnieć, że techniki pamięci znali już starożytni. Na przykład poeta Simonides, który wymyślił już te parę tysięcy lat temu, co to i jak to można zrobić przy pomocy skojarzeń, że się zapamiętuje całe łańcuchy pojęć i ważnych informacji.
Techniki pamięci, czyli mnemotechniki. Była sobie taka bogini Mnemozis i ona była matką dziesięciu muz. Dziesięciu muz. Te muzy były patronkami nauki i sztuki. Właściwie od tego czasu znamy techniki pamięci, ale one też rozwijały się przez ostatnie wieki, więc warto je poznać i zaraz je Wam przedstawimy.
Skoro starożytni wiedzieli, jak się uczyć, jak zapamiętywać i byli w stanie wykorzystać tą wiedzę, to tym bardziej wy potraficie. Jak myślicie, które z wymienionych czynników, które widzicie na prezentacji, jest najważniejszy dla pamięci? Jaka jest Twoja odpowiedź?
Myślę, że większość powiedziało powtórki.
Powtórki. Powtórki są ważne, zwłaszcza mądre powtórki, ale najważniejsze jest zaangażowanie. Jeśli chcecie coś wiedzieć, chcecie coś zapamiętać, zapamiętacie, nawet z mniejszą liczbą powtórek. Jeśli nie chcecie, jestem w stanie zmusić cię do tego, żebyś zapamiętała coś? Przemocą chyba <laughs> jedynie.
Chyba nie.
Jeśli nie chcecie czegoś zapamiętać, nie interesuje was dany obszar wiedzy, nie chcecie się tym, tym obszarem zainteresować, to nie zapamiętacie.
Jakiego rodzaju mamy pamięć?
Mamy kilka rodzajów pamięci. Mamy pamięć bezpośrednią, ta, która trwa kilkadziesiąt sekund, króciutko. Wykorzystujemy ją wtedy, kiedy przepisujemy na przykład notatkę od kolegi, koleżanki albo z książki. Mamy pamięć krótkotrwałą. Ta pamięć trwa od całej doby po kilka dni, kilkanaście dni. Tą pamięć wykorzystujemy wtedy, kiedy piszemy notatkę samodzielnie. I pamięć długotrwała. To jest pamięć najdłuższa, od kilku miesięcy do kilku lat, a czasem i całe życie.
Uwaga, podajemy receptę na pamięć. Pamiętaj o tym, że nie jesteś mocarzem. Rozłóż sobie materiał, który masz opanować na części.
Pracuj krótko, ale intensywnie, z zegarkiem w ręku, po dziesięć dwadzieścia minut na przedmiot.
Zmieniaj, zmieniaj materiał i rób pomiędzy jednym a drugim materiałem przerwy, tak żebyś mógł troszkę odpocząć, żeby mózg mógł się przestawić na inny przedmiot.
Mózg lubi porządek. Przygotuj się przed pracą do pracy. Najpierw przygotuj wszystko, żeby cię potem nic nie rozpraszało. Wszystkie materiały potrzebne, podręczniki, zeszyty, wszystko powinno być wcześniej przygotowane.
Rób swoje notatki, to jest bardzo, bardzo ważne. Słowa, słowa klucze, podkreślenia, ważne skojarzenia. To Ci na pewno później pomoże w opanowaniu tego materiału.
Przedstawimy Wam eksperyment. Było pewne badanie, gdzie sprawdzano, ile studenci zapamiętali. Podzielono ich na trzy grupy. Pierwsza grupa przeczytała materiał pięć razy.
Druga grupa przeczytała materiał trzy razy. Trzecia grupa przeczytała materiał tylko dwa razy i odpowiedziała na krótki test dotyczący materiału. Jak myślisz, która z grup zapamiętała najwięcej?
Zostawimy Was z tym pytaniem.
Pamięć działa inaczej niż myślicie. Pamięć działa przede wszystkim dzięki kodowaniu. Co to oznacza? Co to jest kodowanie? Nie mam na myśli komputerów, chociaż one też to wykorzystują. Pamięć działa dzięki kodowaniu, ponieważ to, co widzicie, to, co czytacie, to, co słyszycie, trzeba przełożyć na język swojego mózgu. Trzeba to sobie wyobrazić, wytłumaczyć i opowiedzieć swoimi słowami. Wtedy zapamiętujemy, kiedy kodujemy, kiedy sobie wyobrażamy i kiedy opowiadamy swoimi słowami, nie kiedy czytamy.
Kiedy kojarzymy i myślimy też skrótami, ale przede wszystkim ważne jest dla pamięci, abyśmy zachowali higienę pracy. Pamiętajcie o tym, że pomieszczenie musi być przewietrzone, że musicie się ruszać, że dostarczenie tlenu organizmowi jest bardzo, bardzo ważne. Pijcie wodę, pracujcie z zegarkiem systematycznie. No i przede wszystkim pamiętajcie o tym, żeby to była dla Was zabawa z zaangażowaniem. Pracujcie krócej, ale intensywnie.
I nie leżąc. Tak jak mówiłam przy kodowaniu, trzeba przetwarzać informacje po swojemu. Lepiej jest przeczytać temat i opowiedzieć go swoimi słowami raz, niż przeczytać go kilka razy. I to jest odpowiedź na pytanie postawione wcześniej. Wygrała grupa trzecia, ta, która czytała i odpowiadała w teście bądź swoimi słowami. Ci, co czytali wiele razy, zapamiętali znacznie mniej, trzy razy mniej niż ta trzecia grupa, co znaczy opowiadać po swojemu.
Teraz będzie Ci potrzebna kartka, kartka papieru, długopis albo ołówek. Przyjrzyjcie się tym zdaniom, które są na ekranie. Zapamiętajcie je. Damy Wam no, trzydzieści sekund. A jak je zapamiętacie, to potem je zapiszcie. Zobaczymy, ile punktów zdobędziecie.
Łatwiej zapamiętujesz, kiedy się zaangażujesz w proces, to już wiemy. Ale w jaki sposób się zaangażować? Poza tym, że powinniśmy chcieć, to znaczy dobrze jest chcieć, to dwa, wykorzystujemy zmysły. Wyobrażamy sobie, piszemy, słyszymy, widzimy wszystko, co się da. Do tego wyobraźnia. Wyobraźnia jest kluczem dobrej pamięci. Dobrze jest sobie wyobrażać, nawet w formie prześmiewczej, zabawnej. Jagiełło może biegać po polach Grunwaldu w krótkich spodenkach. Śmieszne? Dobrze, łatwiej zapamiętasz. Ważne jest, żeby był rytm, ruch, kolor, żeby wszystko było zabawne, śmieszne i dobrze jest mieć pozytywne nastawienie.
Powróćmy do poprzedniego ćwiczenia. Jeżeli to ćwiczenie było dla Was trudne w zapamiętaniu tych kilku słów połączonych z cyframi, to zobaczcie, co teraz mamy na ekranie. Mamy na ekranie tekst i pokażemy Wam metodę łańcuchową zapamiętywania pojęć. Ja powoli przeczytam, zwróćcie uwagę na wszystkie znaki wytłuszczone i zobaczcie, czy to Wam pomoże w zapamiętaniu. Uwaga! Jedna rodzina miała pięć rozprutych bluz. Dzieci, aby je zaszyć, potrzebowały aż pięciu igieł. Chciały następnego dnia pójść w tych bluzach do szkoły. Dzieci chodziły do trzech różnych szkół i jechały do nich trzema autobusami. Wiadomo, do każdej ze szkół jechał inny autobus. W każdej klasie w szkole było dwunastu uczniów, a każdy z nich miał cztery książki. Widzisz uczniów z książkami? Każdy z uczniów miał ze sobą aż trzy bułki i tylko dwa banany. Teraz spróbuj napisać jeszcze raz te pojęcia na swojej kartce. A my włączymy muzykę.
Jak powtarzać, żeby mądrze powtarzać, żeby nie marnować czasu i żeby dużo zapamiętać do pamięci długotrwałej. Żeby dużo zapamiętać i przenieść to do pamięci długotrwałej, trzeba te powtórki rozłożyć w czasie. Jak długo opowiadałbyś lekcję mamie? Lekcja trwa trzydzieści czterdzieści minut. Opowiadanie lekcji mamie zajęłoby trzy minuty maksymalnie i tyle trwa powtórka.
I wystarczy powtórzyć zaraz po nauce, poświęcić te trzy minutki, następnego dnia trzy minutki, po tygodniu trzy minutki i tak jak macie wyświetlone i po miesiącu, i po kilku miesiącach, tak jak są rozłożone, sprawdziany w szkole też. Odpytywania przez nauczycieli. Jeżeli tak będziecie powtarzali, poświęcicie na dany temat dwanaście minut, piętnaście minut i macie w pamięci długotrwałej tą wiedzę. A ile zajmuje nauczenie się tego tematu od nowa po miesiącu do sprawdzianu?
Czasami dwie godziny.
Na pewno nie trzynaście minut. Przedstawimy Wam teraz metodę haków pamięciowych.
No bo metoda łańcuchowa, teraz haki pamięciowe. To mała anegdota. Był sobie zakonnik Jan Szarek i on już dawno temu wymyślił sobie, że skojarzy cyfry z konkretnym przedmiotem, a dokładnie z elementem architektury. Na przykład cyfra jeden, no, mi się kojarzy z butelką wody.
Jemu pewnie z kolumną.
Oczywiście.
A dwójka, wieszak, łabędź. Co jeszcze może być dwójką? Jak myślicie?
Klamka. Pokażę Wam kilka przykładów. Przykładów. Pokazałyśmy Wam nasze przykłady, a teraz zróbcie swój własny szyfr. Rozpiszcie cyfry od zera do dziewięciu i do każdej cyfry dopasujcie przedmiot, który kształtem przypomina tą cyfrę.
To ma być Wasz wybór, nie ten przepisany od nas. A teraz mam dla Was zabawę. Postarajcie się zapamiętać liczbę pi, tak jak potraficie najlepiej, ale korzystając z szyfru, który przed chwilą ułożyłyście. Pamiętajcie, że to jest liczba, więc kolejność ma znaczenie. Wyobraźcie sobie te rzeczy, te przedmioty, które przyporządkowaliście danym cyfrom i ułóżcie to w głowie. Zapamiętujemy. Start.
A zatem y, powtórzmy wiedzę, którą zdobyliśmy przy pomocy naszych warsztatów Weź to sposobem.
Wiemy już, że szybka nauka zależy przede wszystkim od zaangażowania. Zaangażowanie to klucz. Potem mądre powtórki, czyli co jakiś czas. Nie raz, dwa przed sprawdzianem, tylko co jakiś czas. Ważne jest też, żeby pracować na czas. Krótko, ale intensywnie. Nie trzy godziny jedno zadanie domowe. dziesięć minut, piętnaście.
No i oczywiście wyobraźnia. Pamiętajcie o tym, że te muzy, które patronują nauce, to również są powiązane ze sztuką, więc im większa wyobraźnia, tym większa sposobność i możliwość przyswojenia większego materiału. I pamiętajcie również o tym, że trzeba pracować systematycznie. O, i higiena pracy.
Lepiej jest stać niż leżeć, naprawdę. Chodźmy po pokoju, kiedy się uczymy, albo siedźmy, na pewno nie leżmy. To jest bardzo ważne. Ważne jest też, żeby notatki robić swoje, swoimi słowami, swoimi słowami opowiadać. Opowiadać można komukolwiek. Można opowiadać wymyślonej postaci, ale opowiadać swoimi słowami to, czego się dowiedziałyście.
Kiedy poznacie te techniki, być może one wydają się Wam teraz trudne, ale jeżeli je przećwiczycie kilka razy, na pewno ułatwią Wam naukę. Dziękujemy.
Dziękujemy i życzymy sukcesów.